A dziś będzie m.in. o Kacprze Sztuce, który już oficjalnie wiemy, że wystąpi w Formule 3 w tym najbliższym sezonie. Jak rzeczywiście blisko jest Formuły 1, jakie wyzwania tam na niego czekają. O tym będzie przede wszystkim w tym dzisiejszym odcinku, więc chyba nie ma na co czekać. Zaczynamy kolejny ósmy bieg.
Partnerem ósmego biegu jest wypożyczalnia samochodów Odkryj Auto.
Dzień dobry, kłaniam się nisko i zapraszam Was na pierwszy odcinek pierwszego cyklu na moim kanale. Ósmy bieg, zaczynamy. Tak wyglądał, słuchajcie, pierwszy ósmy bieg, pierwszy odcinek, który pojawił się na tym kanale. Od tego czasu udało się dzięki Wam zgromadzić tutaj 50 tysięcy subów i z tej okazji właśnie chciałem Wam bardzo serdecznie podziękować. Dajcie znać w komentarzach, czy jest tutaj ktoś, kto jest od samego początku, od tego pierwszego odcinka. Dla mnie niezmiennie przez te kilka lat to jest taka sama cały czas, a może nawet jeszcze większa niż na początku radocha. Mam gigantyczną satysfakcję naprawdę zrobienia tego kanału, z tego, że to oglądacie, z tego, że komentujecie, z tego, że po prostu jesteśmy razem i sobie tę fajną społeczność tworzymy. Bardzo Wam za to serdecznie dziękuję. To jest duża, naprawdę duża, gigantyczna dla mnie radocha tworzenie tego wszystkiego dla Was. No i co? No i to jest tylko liczba, tak jak wiek Carlosa Sainza seniora to jest tylko liczba, tak te 50 tysięcy subskrypcji to jest tylko liczba. Jedziemy dalej, kochani, i się nie zatrzymamy na pewno ani na tych 50 tysiącach, ani na tych już no, 5 latach tworzenia tego kanału. No dobrze, no to przechodzimy zatem, słuchajcie, do tych informacji z ostatnich dni. Na początek takie cztery szybkie informacje, w zasadzie pięć szybkich informacji, zanim przejdziemy do tego głównego tematu, czyli do Kacpra Sztuki. Przed nim jeszcze słówko o Mercedesie, który trochę broni rodziny Red Bulla, ale na początek wpisujecie w kalendarz 14 lutego McLaren pokazuje swój samochód, a 15 Red Bull. Dwie daty nam nowe doszły do tych prezentacji najnowszych samochodów, więc czekamy jeszcze tylko, słuchajcie, na co? Na Alfa Tauri i na Haasa, jeśli się nie mylę, chyba że gdzieś tego Haasa pominąłem, jak coś to dam znać w komentarzu. Teraz króciusieńka dosłownie informacja, bo tylko chciałem Wam o tym wspomnieć. Taką ciekawostkę znalazłem w rozmowie Gwena Lagrue, czyli szefa juniorskiego programu Mercedesa. To była rozmowa z portalem The Race. Pan Gwen odniósł się do Estebana Ocona, który przecież jeździ teraz w Alpine. No i okazuje się, że Mercedes cały czas jest jakby opiekunem Estebana Ocona. To jest co prawda kierowca Alpine, on jest w pełni skoncentrowany na tym programie i na tym zespole, ale to my cały czas zarządzamy jego karierą. Tak powiedział szef tego juniorskiego programu Mercedesa w tej rozmowie. To pokazuje, jak dobre umowy <laughs> tworzy Mercedes i też jak Esteban Ocon jednak ostatecznie dobrze został zaopiekowany w tym świecie Formuły 1. Jeździ teraz w dobrym zespole, są te plotki o jego przejściu być może do do Audi, kto już z tym Audi nie był łączony, ale to tylko chciałem Wam tak wspomnieć, bo czasami pojawiają się pytania, czy to dotyczące Alexa Albona, jego związków jakichś z Red Bullem. W przypadku Estebana Ocona mamy jasność, cały czas to połączenie z Mercedesem jest. Teraz króciutki ukłon w stronę kibiców McLarena, żeby nie było, że pominąłem te informacje. Pokazuję nowe malowanie na sezon 2024. Malowanie odświeżone odrobinkę, tam gigantycznych zmian nie ma. Jakby ktoś mi nie powiedział, że to jest malowanie nowe, to bym pewnie tego nawet nie zauważył. W każdym razie tak samochód McLarena na sezon 2024 będzie wyglądał. Mógłby być nawet biały, czarny czy cały czerwony, byleby był w stanie rywalizować w czołówce, bo tego wszyscy chcemy, czyli tej fantastycznej walki w czołówce. Teraz ciekawostka, słuchajcie, ze świata Kimiego Raikkonena. Kimiego, który jest szczęśliwym, wesołym emerytem, który zajmuje się też między innymi szkoleniem swojego syna. No i jakby to nie jest zaskoczenie, że ten syn idzie w stronę taty, idzie ścieżką kierowcy wyścigowego. Teraz Robin, bo tak nazywa się syn Kimiego Raikkonena, jeździ w kartingu i ostatnio Kimi zabrał Robina do symulatora w Maranello, czyli w fabryce Ferrari. To nie był ten symulator Formuły 1, do którego wsiadają kierowcy wyścigowi, czy też kierowcy właśnie symulatora, ale taki trochę mniej rozbudowany, ale dalej o wysokim stopniu zaawansowania. Robin ma w tym momencie 9 lat, no i Kimi tak skomentował jego jazdę na tym symulatorze. To była naprawdę świetna sprawa, że mogliśmy tego spróbować. W ogóle byłem zaskoczony tym, jak świetnie ten symulator oddawał to, co dzieje się z samochodem. Robinowi naprawdę podobało się to realistyczne odczucie prędkości, które ten symulator zapewniał. To jest na pewno dla nas dobry trening przed kolejnym sezonem. I Kimi dodaje, to najważniejsze słowa, wciąż jestem troszkę szybszy niż Robin, ale nie o jakąś bardzo dużą, nie jakoś bardzo, bardzo mocno. Ten chłopak jest naprawdę szybki. Tak powiedział Kimi Raikkonen o swoim synu, więc jakiś margines musimy tutaj założyć, bo zazwyczaj ojcowie jednak swoich synów chwalą, szczególnie ci ojcowie wyścigowi. No ale rośnie nam ktoś, kto pewnie będzie się przebijał, jeśli mu się to nie znudzi na jakimś etapie przez kolejne szczeble tej juniorskiej kariery i za 6 lat mniej więcej zobaczymy pewnie Robina w Formule 4, później w Formule 3, później w Formule 2, a jeśli starczy mu talentu, to być może w Formule 1, bo jeśli chociaż tego talentu będzie trochę, to myślę, że tata będzie w stanie pomóc na tyle, żeby w Formule 1 się znaleźć. Syn Kimiego Raikkonena dopiero wchodzi do tego wielkiego świata motorsportu, a ojciec Carlosa Sainza w tym motorsporcie jest już od lat wielu. Ojciec Carlosa Sainza, tego znanego z Formuły 1, czyli Carlos Sainz Senior, czyli kierowca rajdowy, który właśnie po raz czwarty wygrał rajd Dakar. Dokonał tego w bardzo ciekawym samochodzie, bo w elektrycznym Audi, takim elektrycznym z małą gwiazdką, bo w tym samochodzie jest taki jakby agregat prądotwórczy, spalinowy, który dostarcza cały czas mocy temu silnikowi elektrycznemu, więc ma bardzo dziwny dźwięk w ogóle ten samochód. Możecie sobie odpalić na YouTubie, jak to brzmi. Carlos Sainz Senior, 61 lat, cudowna kariera, nie zatrzymuje się, dalej chce jeździć. No i co ciekawe, w tegorocznym Dakarze nie wygrał żadnego odcinka specjalnego, ale był na tyle regularny poprzez wszystkie etapy, że sięgnął po to najwyższe miejsce na podium. Z Polaków najwyżej był Dariusz Rodewald, czwarty w kategorii ciężarówek, był jednym z członków załogi. Konrad Dąbrowski, motocyklista, 24. Mielibyśmy zapewne lepszy wynik, być może podium, być może nawet zwycięstwo, gdyby ekipa Energylandii nie została zdyskwalifikowana. Oni cały czas walczą o dobre imię i no, jakby wyniku nikt nie przywróci, ale poinformowali właśnie dzisiaj w momencie nagrywania tego odcinka, znaczy na krótko przed nagrywaniem, że zwracają się do Trybunału Arbitrażowego do spraw sportu, czyli w zasadzie najwyższej instancji, do jakiej się mogą w ramach sportu zwrócić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, tam regulamin był bardzo zawiły, no i ekipa Energylandii twierdzi, że została potraktowana niesłusznie tak surową karą. No dobra, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, nazwa Alfa Tauri. Nie chcę się jeszcze do niej odnosić, bo to nie jest jeszcze potwierdzone, jak Alfa Tauri będzie się nazywać w sezonie 2024. Są pewne przecieki, ale nie chcę jeszcze tego robić, bo ciągle nie mogę uwierzyć, że ta nazwa może być tak zła. Poczekam na oficjalne potwierdzenie. Jeśli będzie to oficjalne potwierdzenie tak złej nazwy, na pewno się do tego odniosę. Ale zapowiada się na w ostatnich latach, myślę, że najbrzydszą i najgorszą nazwę w świecie F1. Teraz słuchajcie, słówko o tym, jak Mercedes broni Red Bulla. Słówko, zanim przejdę do Kacpra. Mówiłem Wam ostatnio o tym, że Zak Brown bardzo głośno mówił na temat tego, że te związki Red Bulla i Alfa Tauri są zbyt duże, że to powinno się jakoś przerwać to ich połączenie, bo ostatnio była kolejna rozmowa z Zackiem Brownem, który mówił, że to po prostu jest nie fair, że nie ma żadnych rozgrywek na świecie sportowych, w których w jednej lidze grają zespoły od tego samego właściciela. Dajcie znać w komentarzach, jeśli znacie taką sytuację. Ja nie byłem w stanie się tego doszukać, ale myślę, że są tutaj specjaliści od różnych dyscyplin i może w jakiejś jednak coś takiego występuje i tutaj Zak trochę się z takim osądem pospieszył. W każdym razie Zak Brown mówi, że to jest nie fair, że to jest niezdrowa przewaga, zwraca uwagę na takie sytuacje, że czasami można komuś też pomóc po prostu czysto sportowo w trakcie wyścigu. Zakładam, że nie wiem, można się przed kimś bronić mocniej, a przed kimś słabiej w danym momencie wyścigu, w takim Alfa Tauri i pomagać komuś z przodu. Strzelam. W każdym razie zdaniem Zacka Browna to jest niedopuszczalne i to trzeba zmienić. Ale odezwał się w tej sprawie człowiek z Mercedesa. I to nie byle jaki człowiek, bo James Allison, czyli dyrektor techniczny tej ekipy, który powiedział, że spokojnie, panie Zacku Brownie, znaczy nie odniósł się do niego bezpośrednio, ale ja to tak traktuję. Powiedział, Uspokójmy się, bo to wcale nie jest takie proste. Powiedział James Allison, jeden zespół może dać drugiemu bardzo ograniczoną liczbę części. Jest też konkretna dawka wiedzy, którą może razem z tym przekazać, ale to są wyjątki, a poza tymi wyjątkami przepisy są bardzo surowe. Dotyczą także własności intelektualnej przekazywanej między ekipami. Przepisy te dotyczące tej sprawy są bardzo obszerne, wszystko jest jasne i to sprawia, że praktycznie jakakolwiek komunikacja między tymi zespołami nie jest dozwolona. Po prostu nie może być dużej czy sportowej, dużej technicznej czy sportowej relacji pomiędzy dwoma zespołami, bo przepisy na to nie pozwalają. I zdaniem Allisona ani Red Bull, ani AlphaTauri nie mają wcale dzięki temu jakiejś wielkiej przewagi, że w taki, a nie inny sposób obecnie współpracują. Mówi Allison, że kiedyś rzeczywiście te techniczne sojusze były ciaśniejsze, tak jak na przykład Mercedes współpracował z Force India swego czasu, ale wtedy regulamin na to bardziej pozwalał. Teraz, zdaniem Allisona, przy tych regulaminach to wcale wiele Red Bullowi i AlphaTauri nie daje. To ciekawe, zupełnie inne spojrzenie niż spojrzenie Zacka Browna. Myślę, że to jest temat, który w tym sezonie 2024, szczególnie na początku, może się przewijać w rozmowach pomiędzy zespołami. Zobaczymy, jak inni szefowie innych ekip do tego się będą odnosić i czy coś rzeczywiście Formuła 1 FIA będą robiły, żeby tę sytuację zmienić. James Allison wskazał tylko na jeden obszar, w którym rzeczywiście Red Bullowi może to trochę pomagać, czy AlphaTauri, ale powiedział, że to są korzyści tylko marketingowe. Poza nimi, zdaniem Jamesa Allisona z Mercedesa, takich korzyści nie ma. Korzyścią dla Mercedesa jest natomiast to, że James Allison przedłużył kontrakt z tą ekipą. To jest twórca ostatnich dużych sukcesów tej ekipy. Później został zastąpiony na stanowisku dyrektora technicznego przez Mike'a Elliotta. Wtedy też zobaczyliśmy słabszego Mercedesa w tych ostatnich latach. Teraz James Allison wraca na swoje stanowisko. No i dla Merca to jest cudowna wiadomość, że on zostaje na dłużej, zostaje na dłużej. On zostaje Toto Wolff, więc myślę, że Lewis Hamilton jest trochę uspokojony, bo mam wrażenie, że to trochę do Mike'a Elliotta Lewis Hamilton kierował swoje słowa, mówiąc, że nie słuchają się go w ekipie, że wskazywał na jakieś obszary samochodu, które trzeba zmienić, a to się nie działo i że on miał rację. Mam wrażenie, że ta relacja nie była idealna, a z Jamesem Allisonem jednak Mercedes odnosił te sukcesy, no i Lewis Hamilton te sukcesy odnosił, więc tam to zaufanie, mam wrażenie, jest większe. No dobra, słuchajcie, no to przechodzę już teraz do wyczekiwanego tematu Kacpra Sztuki, który pojedzie w przyszłym sezonie w F3. No i cudowne są to wieści, wiedzieliśmy już od jakiegoś czasu, że to najpewniej się wydarzy, czekaliśmy tylko na oficjalne potwierdzenie, ale jest, wiemy, Kacper Sztuka, sezon 2024, Formuła 3, pojedzie w zespole MP Motorsport. To jest trzecia ekipa sezonu 2023. Ekipa, która w poprzednim sezonie wygrywała wyścigi, ekipa, której najlepszy kierowca, czyli Franco Colapinto, był czwarty w klasyfikacji generalnej minionego sezonu. No i właśnie był w stanie wyścigi wygrywać. To oznacza, że to jest ekipa, która po prostu może walczyć o te najwyższe cele w Formule 3. Mistrzostwa jeszcze nie zdobyła, ale być może to jest coś, czego będą w stanie dokonać w przyszłym sezonie. Kto wie? Skład na razie ogłosili częściowy. Znamy dwóch kierowców, którzy pojadą w tej ekipie w sezonie 2024. To jest Kacper Sztuka, a obok niego do samochodu wsiądzie Niemiec Tim Tramnitz. 2 lata starszy od Kacpra. Miał dobre wyniki w poprzednich seriach, w których jeździł. Może być mocny. To jeden z takich teraz obecnie większych talentów, jeśli chodzi o naszych zachodnich sąsiadów. Ale wracając do samej ekipy, dla Kacpra to jest bardzo ważne i to było bardzo ważne też, jak rozmawiałem z tatą Kacpra czy z samym Kacprem. Oni od początku mówili, my nie chcemy wsiadać do byle jakiego zespołu, my jeśli mamy jeździć w Formule 3, jeśli mamy wydawać te ogromne pieniądze, to tylko na ekipę, która nam pozwoli walczyć o duże rzeczy, bo inaczej to po prostu nie ma sensu. I teraz po stronie narzędzi dla Kacpra wszystko się zgadza i oby tylko unikali awarii, oby tylko nie było jakichś nieprzewidzianych zdarzeń, ale czyste tempo w tej ekipie, przynajmniej w poprzednim sezonie było i powinno być także w kolejnym sezonie. Przypomnę oczywiście, że Kacper jest też w Akademii Red Bulla juniorskiej, więc to też już było jakiś czas temu ogłoszone. Jeśli ktoś to przegapił, to przypominam. No i też Tim Tramnitz, zresztą ten jego zespołowy kolega, również jest w Akademii Red Bulla, ale do tego za chwilę przejdę. Słuchajcie, Kacper talent oczywiście ma, wygrał Formułę 4 włoską w bardzo ciekawym stylu, bo początek sezonu wskazywał na to, że raczej jednak w walce o sam tytuł Kacpra zabraknie, ale to, co działo się w końcówce, to było absolutne szaleństwo. Ten talent już pokazał, ale to Formuła 3 i Formuła 2 są tymi najważniejszymi sprawdzianami dla młodych kierowców i to tam trzeba pojechać na bardzo wysokim poziomie, żeby zachować jakieś szanse, żeby mieć jakieś szanse na to, żeby znaleźć się w kręgu zespołów Formuły 1, żeby być przez te ekipy osobą zauważoną. Kacper już został zauważony przez Red Bulla, ale to jeszcze jest dosyć wczesny etap. Czy czeka go łatwe zadanie w Formule 3? No nie. Przede wszystkim będziemy zerkali na jego zespołowych kolegów. Będziemy zerkali na Tima Tramnitza i na jeszcze jednego zawodnika, na którego potwierdzenie czekamy, ale będziemy też, słuchajcie, zerkali na juniorów Red Bulla, pozostałych, których mamy w stawce Formuły 3. Oprócz Kacpra, oprócz Tima Tramnitza, mamy tam też kolejnego Niemca, czyli Olivera Goethego. I Tramnitz i Goethe mają większe doświadczenie od Kacpra, jeśli chodzi o samochody jednomiejscowe. To jest jednak jakaś przewaga po ich stronie, ale myślę, że z odpowiednimi testami do nadrobienia. No i mamy tam też Brytyjczyka Lindblada On z kolei ma trochę mniejsze doświadczenie od Kacpra, mniej jeździł choćby samochodami F4, ale w minionym sezonie pokazał naprawdę bardzo solidne tempo, więc nie jest łatwo z takiego grona naprawdę się, w takim gronie naprawdę się wyróżnić, no ale trzeba, po prostu trzeba, bo już wchodzimy na taki poziom, w którym każdy detal będzie miał dla Kacpra ogromne znaczenie. Nie powiedziałem tego na początku, powiem teraz. Prawdopodobnie w poniedziałek pokaże się moja rozmowa z Kacprem. Jestem z nim umówiony na sobotę, na krótką pogawędkę, więc myślę, że w poniedziałkowym ósmym biegu ta rozmowa powinna się już znaleźć. Jeśli macie jakieś pytania do Kacpra, to dajcie znać, postaram się te pytania, jakieś 2, 3 najciekawsze od Was zadać. Co ważne, w tej drodze Kacpra, na którą teraz wkracza, i Wy też o tym pamiętajcie, jak będziecie oglądać Formułę 3, to nie jest tak, że w Red Bullu na przykład będą w tej ekipie juniorów patrzeć tylko na gołe wyniki i to na ich podstawie decydować, kto zostaje w gronie juniorów, kto nie. No nie, tutaj mają dostęp do wszelkich danych, mają dostęp do danych z symulatora, tutaj będzie liczył się całokształt, czyli nawet jeśli, nie wiem, ktoś, Kacper będzie wyżej od jakiegoś innego juniora z Red Bulla w klasyfikacji generalnej na koniec sezonu, to nie zawsze musi oznaczać, że Kacper czy inna osoba w jego położeniu w tej ekipie Red Bullowej zostaje. Tak było między innymi w zeszłym roku choćby z Denisem Haugerem w Formule 2. No i słuchajcie, ważne pytanie, które tutaj się pojawia. Jak blisko Formuły 1 jest Polak? No bo nie oszukujmy się, niektórych to denerwuje, mnie osobiście nie. Kacper wprost mówi, moim celem jest Formuła 1. Mi takie podejście akurat wśród juniorów bardzo się podoba, nie ma owijania w bawełnę, jest cel, jest marzenie, dlaczego mamy o tym nie mówić? Cel cholernie ambitny, cel, który będzie się i te słowa, które będą się pojawiały we wszystkich nagłówkach teraz przy okazji Kacpra. Jest w Formule 3, mamy Formułę 2 i Formułę 1. Czy jest blisko? No jest blisko, ale jak blisko tak naprawdę? Słuchajcie, no, drogę wyłożoną w tym momencie przez Helmuta Marko trochę ma całkiem szeroką i całkiem równą. No bo będzie miał dobre narzędzie, jest w Red Bullu, jest dobrze zaopiekowany. Tylko teraz tak, ważne jest to, żeby już w tym pierwszym sezonie naprawdę pokazać się z dobrej strony. I tak jak mówiłem wcześniej, wszystko jest w rękach Kacpra. Jeśli pojedzie dobry sezon w Formule 3, będzie budżet na Formułę 2, od razu przeskoczy do Formuły 2, a tam dobre wyniki w Formule 2 są w stanie Ci już teraz dać, w takim wieku, w jakim jest Kacper, są w stanie dać Ci trening w Formule 1 w piątek. Mieliśmy przecież Isaaca Hadjara w Meksyku chociażby w minionym sezonie i to jest gość, który wcale nie był najszybszy w Formule 2 z tej ekipy juniorów Red Bulla, ale szansę dostał. I w taki sposób pokazujesz się i w taki sposób możesz naprawdę do tej Formuły 1 po prostu trafić. No, już występ w treningu byłby czymś naprawdę niesamowitym, bo Przypomnę, jaką mamy posłuchę generalnie na rynku kierowców. Dopiero teraz, na rynku polskich kierowców, dopiero teraz zaczyna się rodzić to pokolenie. Mamy Kacpra, mamy Tymka Kucharczyka, mamy Maćka Gładysza, mamy Janka Przyrowskiego też, którzy teraz w Formule 4 swoją przygodę zaczynają, więc tych kierowców zaczynamy mieć coraz bliżej gdzieś tam tego najwyższego szczebla juniorskiego. Wciąż jest to bardzo długa droga Kacpra do Formuły 1. Wciąż jest to kwestia taka, że procentowo jakbyśmy mieli określić, jakie on ma szanse na Formułę 1, to ten procent byłby raczej niski, no bo wciąż to jest bardzo wielu chętnych, bardzo mało miejsc, a mamy w sezonie 2024 sytuację, że żaden junior nie wchodzi, żaden nowy kierowca nie wchodzi do stawki, więc to nie jest tak, że też automatycznie dobre wyniki w F3 i F2 dają Ci miejsce w Formule 1, czy nawet mistrzostwo. Ale trochę to wygląda tak i trochę tak jest po prostu wszystko w rękach Kacpra. Talent jest, samochód mam nadzieję będzie dobry, rozwijać się, pracować i dawno nie mieliśmy Polaka, który, bez pompowania balonika mówię po prostu jak jest, no dawno nie mieliśmy po prostu kierowcy, który był w Formule 3 w tak dobrym zespole, który osiągnął taki wynik w Formule 4, który był tak mądrze prowadzony, którym zaopiekowała się stajnia juniorska Red Bulla, która przecież jest przepustką do tego wielkiego świata. Pierwszy wyścig przy okazji weekendu z Formułą 1 w Bahrajnie, więc już całkiem niedługo, sam początek marca. Wszystkie oczywiście wyścigi Formuły 3 zobaczycie w tym sezonie w Viaplay, więc bądźcie z nami, bądźcie ze mną też przy najbliższym odcinku. Ja myślę, że też przed sezonem Formuły 3, jeśli mi się uda, to zrobię takie króciutkie kompendium wiedzy na temat Formuły 3, żebyście lepiej poznali kierowców, lepiej poznali zasady, jak w ogóle Formuła 3 wygląda, bo pewnie popularność tego sportu się powiększy i wiele wskazuje na to, że nie będzie Kacper Sztuka jedynym Polakiem, którego w sezonie 2024 będziemy w stawce mieli. Informował o tym choćby Paweł Baran na Twitterze. Z moich informacji też wynika, że jesteśmy tego całkiem blisko, ale jeszcze trochę poczekajmy na oficjalne informacje. A na dzisiaj to wszystko. Bardzo Wam dziękuję. Kłaniam się. Cześć, cześć.